Witam wszystkich, jesteśmy świeżo po urlopie i mamy dzisiaj na tapecie silnik N13 i chciałem Wam pokazać, do czego może doprowadzić jazda na uszkodzonym wtryskiwaczu paliwa. Pan świeżo zakupił autko. Silnik N13 ma swoje wady konstrukcyjne. Jak widać, silnik spalał spore ilości oleju poprzez wadliwe pierścienie tłokowe, poprzez uszczelniacze zaworowe i dodatkowo jeszcze był uszkodzony wtryskiwacz, który źle rozpylał i nam lał. I stało się to, co mamy tutaj na załączonym obrazku. Stopił się nam tłok. Tłok, pierścienie i niestety trzeba odbudować ten silnik. Mamy tutaj już dół silnika złożony. Zostały wymienione 4 tłoki nadwymiarowe, pół milimetra większe, zatulejowany blok. Także bierzemy się do składania. Głowicę mamy przygotowaną, wymienione zostały uszczelniacze zaworowe, głowica splanowana, sprawdzona na szczelność, wymienione prowadnice zaworowe po stronie wydechowej. No i co? Mamy tutaj części przygotowane do złożenia, śruby, uszczelniacze, uszczelki, pompę oleju zamontujemy nową <clears throat> i wszystkie niezbędne elementy, świece, cewki, wtryskiwacze daliśmy do sprawdzenia. Podejrzenie właśnie było, że po prostu ten problem wynikał z uszkodzonego wtryskiwacza na czwartym cylindrze. Także zamontujemy 4 nowe wtryskiwacze. Poskładamy wszystko. Wstępnie dotrzemy, wymienimy jeszcze raz olej. No i wszystko będzie dobrze. Silnik będzie przygotowany do dalszej eksploatacji. Autko miało lekko ponad 200 tysięcy kilometrów przebiegu. Także te silniki nie są zbyt trwałe. Mówię, mają swoje wady, które zostały wyeliminowane. No i przechodzimy do montażu. Tak to wygląda. Silniczek mamy na stojaku. Wszystko przygotowane. I przechodzimy do montażu głowicy cylindrów. Uszczelkę mamy, blok też również był splanowany. Mamy uszczelkę nadwymiarową, jest o 0,3 mm wyższa. No i co? Nowe śruby, kładziemy łeb, dokręcamy z odpowiednim momentem obrotowym i powoli, powoli przesuwamy się do przodu. No i kolejny etap składania. Mamy już przykręconą głowicę na nowych śrubach z odpowiednim momentem. Zamontowaliśmy nowy rozrząd. Wszystko podokręcane. Nowa pompa oleju. Tutaj jeszcze plasticzek muszę przełożyć ze starej. Taki, który tutaj wyłapuje olej, który spływa. Sprawdzimy sobie jeszcze dociągnięcie tego kółeczka, ponieważ on przychodzi razem <clears throat> oryginalnie z pompą oleju, ale ja sobie zawsze weryfikuję, żeby się nie okazało, że gdzieś coś, kurczę, W fabryce im poszło nie tak. Pompa oleju zalana olejem, żeby nie wystartowała na sucho. Silnik poobracany. <clears throat> Wszystko pasuje na blokadach. Także lecimy. Zamykamy dół silnika, przykręcamy miskę, przykręcamy pokrywę zaworu. Wcześniej najpierw ten okular, przez który przechodzi napęd na pompę wakuum i pompę paliwa. Wszystko oczywiście na nowych uszczelkach, o-ringach i powoli idziemy do przodu. No i mamy silniczek już poskładany, uzbrojony. Będziemy za chwilkę przechodzili do montażu. Tak to wygląda po złożeniu. Zalewamy olejem przed pierwszym odpaleniem. Wypniemy sobie cewki zapłonowe, odepniemy wtryskiwacze. Zobaczymy, czy jest odpowiednie ciśnienie oleju i dopiero uruchomimy. Dotrzemy wstępnie, zrobimy około 400 km. Wymienimy jeszcze raz olej silnikowy, zajrzymy do filtra oleju. No i generalnie zalejemy później wszystko nowym olejem i oddamy autko klientowi. No i mamy wszystko już poskładane. Pierwsze odpalenie było około godzinki chodził sobie na wolnych obrotach. Wymieniliśmy jeszcze raz olej, zaglądaliśmy do filtra. Teraz zrobiliśmy około 300 km. Znowu dokonaliśmy wymiany oleju. Na próbie jeszcze mieliśmy niemiłą niespodziankę, ponieważ zaczął wypadać zapłon. To nie było zbyt, zbyt miłe, ale okazało się, że uszkodzona była nowa świeca. Doszliśmy tak, że zamieniliśmy po prostu najpierw cewki. Na trzecim pokazywało wypadanie zapłonu. Przełożyliśmy cewkę z trzeciej na drugi, nic to nie zmieniło, ale świeca z trzeciej na drugi już zmieniła i poszło po prostu wypadanie zapłonu za świecą. Także wymieniliśmy 4 nowe świece i już jest wszystko w porządku. Także widzicie, czasami nowe części kupione najwyższej jakości, no też potrafią, kurczę, przysporzyć problemu. Także mamy wszystko poskładane, dotarte, klima nabita. No i co? 1000 km zrobi właściciel, wymieni sobie jeszcze raz olej. No i generalnie musi być wszystko w porządku. Możesz, Kamilek, uruchamiać maszynę. Także silniki N nie należą do zbyt trwałych, dobrych. Raczej radziłbym unikać tych motorów. A jak kupujecie, no to musicie się nastawić, że przy przebiegu 150-200 tysięcy trzeba będzie zrobić tam remont. Palą olej przez uszczelniacze, przez pierścienie. Ogólnie słabe konstrukcje. Także no Peugeot, współpraca z Peugeotem tutaj myślę, że się nie powiodła. Raczej unikałbym i lepiej dozbierać sobie troszeczkę pieniążków, kupić, zainwestować silnik benzynowy B48, B58. Bardzo fajne motory, a tego no radziłbym po prostu tego unikać. Zbiorniczek oczywiście też tutaj był pęknięty przy odpowietrzniku. Na końcu jeszcze okazało się, że przy montażu skrzyni odpadł przewód od wysprzęglika, ponieważ był zgnity przy wejściu do podłogi. Także <laughs> zdrowia troszeczkę nam to auto zjadło. Na szczęście mamy już to za sobą.
No i trafiła do nas jedyneczka.
Na serwis olejowy. Właściciel przejechał 1000 km. Puściliśmy sobie ładnie olej. Rozcięliśmy filtr, robimy taką weryfikację. Trzeba by na pewno operacja się udała. Olej wiadomo czysty nie będzie. No i tutaj mamy filterek po 1000 km. Tak to wygląda. Delikatne ślady jakiejś tam masy w płynie uszczelniającej, ponieważ pod pompą wakuum, bo takim okularem jest tam taka uszczelka w płynie i ona zawsze gdzieś sobie delikatnie wyciśnie się. Także ten filterek to wyłapał. Delikatnie jakieś minimalne, minimalne naprawdę z 2-3 opiłki, także wszystko <clears throat> poszło zgodnie z planem. Widzieliście, jak wyglądał filtr w N57 ostatnio po remoncie w jakiejś innej firmie. No także u nas tak to wyglądało, że ten silniczek pracował sobie 45 minut około na obrotach biegu jałowego po remoncie. Wymieniliśmy olej, później przejechaliśmy 200-300 km, znowu wymieniliśmy olej i teraz pan zrobił 1000. Czyli trzy wymiany na przestrzeni 1200 km, świeżo po odbudowie silnika. No i tak chciałem jakieś tam podsumowanie delikatne, żebyście mieli świadomość, że po prostu jeżeli chodzi o odbudowę takich silników, no to koszta, jeżeli chcecie to zrobić zgodnie ze sztuką, będą dosyć spore, ponieważ no, trzeba zrobić to, no, taką odbudowę zgodnie ze sztuką, czyli sprawdzić głowicę, blok silnika, osiowanie bloku, planowanie, sprawdzenie szczelności, uszczelniacze zaworowe, prowadniki. Tutaj jeszcze było tulejowanie bloku, 4 nowe tłoki, panewki, śruby, rozrząd. Także no, praktycznie wszystko, kompletna taka odbudowa silnika. Dodatkowo tam doszły jakieś inne rzeczy, typu zbiorniczek wyrównawczy, klemę przy akumulatorze. Także tutaj wyszło ogólnie wszystko, jakbyśmy podsumowali, około 30 tysięcy złotych. Także no musicie sobie po prostu uświadomić, jeżeli kupujecie auto używane, które ma około 200 parę tysięcy i było zaniedbane, jeżeli chodzi o serwisy, no to jeżeli przyjdzie zrobić taką konkretną odbudowę, no to niestety trzeba będzie za to słono zapłacić. Jakieś kompromisy, wiadomo, można by było gdzieś tam to taniej zrobić, ale na pewno to gdzieś się zemści, a tutaj no mamy odbudowę taką konkretną, podpisujemy się pod tym, zalewamy tutaj panu nowy olej, rzucimy jeszcze okiem po prostu na układ napędowy, czy gdzieś tam nie ma jakichś potencjalnych wycieków. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda dobrze, zrobimy diagnostykę, zalewamy nowy olej, robimy wpis do sieci BMW, no i właściciel będzie mógł już korzystać w pełni z mocy tego silnika. Także śledźcie media społecznościowe, będzie coraz więcej informacji. Pozdrawiam wszystkich.